Hej, z tej strony Kacper, a właściwie Kolro. E, I dzisiaj mniej więcej Wam w tym audiologu powiem, e, co będę na moim kanale robił, na kanale KolroPlays, bo jakiejś takiej alternatywnej, mądrej nazwy nie znalazłem i to zapewne też nie jest najmądrzejsza. E, tak, ale no już tak wyszło, trudno. Mm, oby się spodobała. I dzisiaj Wam powiem, co będę robił z zakresu jakich gier. E, a mianowicie będę nagrywał recenzje, może trochę poradników, trochę cutscenek z różnych gier, takich jakichś fabularnych powiedzmy. Mm, jak się uda, to jakieś rozgrywki multiplayer, yy, jak mi właśnie na to internet pozwoli, bo póki co jest dość słaby. Eee, teraz co może więcej o samym kanale, a mianowicie o layoutie. To zostanie on zaraz zmieniony, właściwie zaraz, no tak jak mi się uda, tak go zmienię, bo trochę jeszcze tam poprawić muszę, nie oszukując się. Yy, no i może jeszcze trochę o sprzęcie, na którym gram, a mianowicie no to to jest Intel Core i siedem yy, dwa tysiące sześćset, czterordzeniowy z taktowaniem procka chyba na trzy przecinek pięć, bez podkręcenia, tak, na trzy przecinek pięć gigaherców, yy, gigaherców, gigaherców, nieważne. Yy, I karta graficzna Nvidia czterysta sześćdziesiąt G T X S M, czyli na razie starszy chyba, bo nie jest najgorzej, mam nadzieję. Jakieś tam turbobusy też są, ale nie będę póki co podkręcał, bo to nie ma jakiegoś większego znaczenia w tym momencie. E, gry, które pra-, mniej więcej planuję zagrać, to oczywiście Minecraft, no bo jakby tu można było bez Minecrafta w dzisiejszym, e, jakby YouTube'owym świecie nie nagrywać. Mm, Dirta trójkę, może z Call of Duty cztery Modern Warfare nagram multiplayer, e, Super Meat Boy i T F dwa Team Fortress. E, to na pewno z kolegami zagram. Jak się uda, to, e, zapraszam do subskrybowania, będziecie wiedzieli kiedy, co i jak. E, no i chyba to wszystko, nie przedłużając, bo to nie ma sensu, bo jakby kończy mi się temat rozmowy, a to jest najgorszy, bo wtedy się zatacza kółko takie. No i na razie mam nadzieję, że to, co będę umieszczał na moim kanale, Wam się spodoba. E, jeszcze może o programie, no to będę w Camtasia albo w Sony Vegas, albo w After Effects to obrabiał, jeszcze zależy jak coś będzie wyglądać, bo filmy bardzo dużo próbowałem nagrać już z Minecrafta, ale one strasznie dużo miejsca zajmują i muszę jeszcze wpaść na pomysł, żeby to jakoś mm, zachować jakość i jednocześnie jakoś sensowny rozmiar mieć do tego. No to na razie, bo ja tu nie chcę przedłużać. Cześć yy, i do zobaczenia.